Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu Games, a dzisiaj sobie zrobimy kolejne wyzwanie. Dobra, dostałem wyzwanie od użytkownika Grusno i Fajnie i polega na tym, że mamy strzelić 10 headshotów z P250. Także co, jedziemy z tym koksem, jedziemy z tym światem. No i co, no i piszcie oczywiście wyzwania pod tym filmikiem, ja na pewno je zrobię. No i co, just do it.
Just do it!
Mara jest jedna bańka. One door. Door, doors, doors. Dobra, schowajmy się tutaj może. Kurde. One secret. I have a bomb. Karwasz twarz! Ale ładna runda przynajmniej była. <laughs> Myślę, że go nie zauważy. <laughs> Co to było? Kurde, tam jest jakieś przejście. Oj, nie wiedziałem, że to jest takie przejście, ty, na B. To było piękne. Dobra, patrzcie, jest bania, karwasz twarz. Ramp, ramp. Dobra, jest bańka.
Heaven one, heaven, heaven, heaven.
Jest następna.
Give me some kill, what the fuck.
Jest, to jest ta.
You brush a thief, yes?
Fire in the hole!
One deagle.
Ała, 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 ała. Dobra, jest bania. Olbi.
Throwing a grenade. Flashbang.
Jest następny fragens. Ale już na plecy robią. Aj, tylko noga była. Ha, piękna bania. Jeszcze na bańka, karwasz twarz i koniec. Kurczę, nie było, no. Ale jest pięciu. No, no, normalnie, nie mogę. Aj, szkoda. Walka 1 na 1. Karwasz twarz nie było. Ale piękna bańka na zakończenie. O tak, mamy wyzwanie zrobione. No i co, piszcie kolejne wyzwania do mnie, ja na pewno je zrobię. Piszcie oczywiście pod tym filmikiem. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie, na razie.